Siemano! Witajcie w challenge'u sto warstw błyszczyka, sto warstw szminki. Jest to pierwszy nasz taki challenge, więc matko, co to będzie? Co to będzie?
Dużo takich filmików jest na YouTubie, wszyscy to robią i te usta wyglądają później okropnie. My w ogóle specjalnie kupiłyśmy jakieś tanie błyszczyki.
No. No, tanie błyszczyki. Żeby jak najwięcej warstw nałożyć, no to jest sto warstw. I e, już nie mogę się doczekać e, tego. Z fluidem.
Efektu.
Z fluidem jak będziemy.
A, z fluid, no z fluidem też będziemy robić.
Jeszcze widziałam na...
Łapkujcie, że, żeby był jak najszybciej ten filmik.
Tak. sześć tysięcy łapek w górę i robimy z fluidem na twarzy sto warstw. Ale widziałam też z paznokciami i one były takie obleśne.
Z paznokciami lakier?
No, sto warstw, sto warstw paznokci.
Fu!
Dobra, zaczynamy!
No dobra, robimy jednocześnie?
Mm. Chyba nie, bo postura...
To co? To najpierw ty, później ja. Najpierw ty, później ja, tak?
Tak? Nie, no dobra, to jednocześnie robimy.
No to jednocześnie.
Zaczynamy, go! Raz.
Ty masz taki ciemny, ja mam taki jasny.
No szybciej, to trzeba szybko.
Raz. Dobra, raz, dwa.
Dwa. Ej, nie widać mi górnej wargi.
No jak ty to robisz? A, tak, dobra.
Ja nie widzę.
Dwa, trzy.
Trzy. A. Ale tylko raz musisz przeciągnąć.
A, cztery.
Cztery. O matko, jak mi się dużo tego nabiera.
Pięć.
O Jezu, jak mi się dużo tego nabiera.
Mi też.
Sześć.
Sześć.
Co ty?
No weź tak rób.
<laughs>
Siedem.
O, o.
Ładna? Osiem.
Dlaczego?
Dziewięć. Będę miała całą twarz w tym.
<laughs> Wyglądasz jak ta. Dziesięć.
Dziesięć. Jak Miranda.
Miranda.
Mm. Jedna.
Jedenaście.
A jeszcze troszkę filmiku. Oglądacie.
Dwanaście.
O Jezu, jakie to jest obrzydliwe. Fu!
Trzynaście.
Jedenaście.
Czternaście.
Czternaście. Ten years later.
Piętnaście. Szesnaście. <laughs> Ale ty wyglądasz.
Siedem, no.
Siedemnaście.
Nie no, weź sobie bardziej naokoło.
Osiemnaście. Ja mam takie usta.
Dziewięć, no.
Dziewiętnaście.
Ej, ale prawie jak Kylie Jenner, co? Jenner.
Dwa.
Już nie liczę tego.
Kurde. Dwa, jeden.
Dwa, jeden.
Dwa, dwa.
Dwa, dwa.
<laughs> Dwa, trzy.
Dwa, trzy.
Jeszcze tylko osiemdziesiąt. Dwa, cztery.
Dwa, cztery. A nie, no ty mało dajesz, więcej.
Dwa, pięć.
Dwa, pięć.
Dwa, sześć.
Dwa siedem.
Ej, ale równo rób.
Dwa siedem?
Dwa siedem.
Nie miałam dwa sześć chyba.
Dwa osiem.
Dwa osiem.
Dwa dziewięć.
Dwa dziewięć.
O.
You're so pretty.
Trzydzieści.
Trzy. Trzy, jeden.
Trzy jeden. Ty nawet robisz minę jak ta Miranda.
Ej. No, ej.
Trzy dwa.
A można zachorować od tego?
Trzy trzy. Nie, nie można.
Nie, no weź sobie bardziej pod nosem.
Trzy cztery. Dlaczego pod nosem?
Ej, ja what? Podobam się sobie.
Trzy pięć.
Miała takie duże usta.
O! Trzy sześć.
Jedziemy naokoło.
Trzy siedem. Trzy osiem.
Wow.
Trzy dziewięć. Cztery. Kurde, ale ile się go zużywa?
No. On dużo nabiera.
Cztery jeden.
Jezu, moje usta nie odpadną.
Cztery dwa.
Nie, nie odpadną po tym.
Cztery trzy. Fujka.
Cztery, cztery.
Cztery pięć.
Cztery, sześć.
Cztery sześć.
Gadaj coś w międzyczasie, bo zaraz patrz, jest już cztery minuty dopiero.
Ale mamy jeszcze <laughs> sześćdziesiąt do zrobienia. <laughs>
Zaraz się, zaraz się zżygam.
Musisz ten zrobić ekran. Dobra, może się przybliżmy trochę, co?
Teraz bliżej.
Teraz będziemy bliżej was.
Aniela.
O, oh, so sexy.
To jest okropne.
Jesteśmy czterdzieści sześć. Lecimy dalej.
Już siedem.
cztery siedem. cztery osiem.
Cztery, osiem. Cztery, dziewięć.
Kto to wymyślił?
I wiecie, jak on wygląda? A to jest taki jasny, ja mam taki jasny błyszczyk, a patrzcie, jak go widać.
Kto to wymyślił? pięćdziesiąt jeden.
Ale te laski tak nie mają, bo one normalnie malują te usta, nie tak jak my.
Dwa.
Mm.
Ale ty masz ładne.
Mm.
Trzy. Cztery.
Mm. Ile już jest?
Pięćdziesiąt pięć.
pięćdziesiąt sześć.
Pięć, sześć.
Jezu.
Pięć, siedem. Pięć, osiem. Pięć, dziewięć. Sześćdziesiąt. Robimy przystanek.
Czekaj.
A i muszę sobie poprawić.
Żebyś była taka ładna jak ja.
A. A. Ej, gdzieś mi... Hmm. Poleciało mi do boku.
No to weź sobie teraz tak z tej strony.
<laughs>
Jak Joker. Jak Joker.
Będę Joker. Dobra, mamy, mamy sześćdziesiąt.
Ile? Ile?
Może wyjdziemy tak ten do sklepu.
Dzień dobry.
Dzień dobry. <laughs> Dobra, lecimy. sześćdziesiąt teraz.
sześćdziesiąt jeden?
Aha.
sześćdziesiąt Dwa, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć,
Sześć, sześć.
sześćdziesiąt sześć. Rób jokerka.
Sześć, siedem.
Siedem, sześć, osiem,
Sześć, dziewięć.
sześć, dziewięć, siedem.
A. O Jezu, ale piecze!
No.
Piecze mnie szybciej!
Ile już jest?
Raz, y, teraz siedem, jeden, siedem, dwa, siedem, trzy,
Nie tak szybko!
siedem, cztery, siedem, pięć, siedem, sześć, siedem, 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 osiem,
Nie tak szybko! O, w tą stronę, w tamtą.
siedem, dziewięć, osiemdziesiąt.
W tamtą stronę, w tamtą.
Ej, ale już mnie szczypie. Uff. Dobra, dawaj jeszcze dwadzieścia.
O Boże.
Jeszcze dwadzieścia.
Dobra. Ty, to raz.
Raz.
Dwa.
Dwa.
Trzy. O Jezu, już boli.
Trzy. A, cztery.
Cztery.
Mm, pięć.
Pięć. Mm.
O fuck, sześć.
Siedem.
Jezu, już mi się takie grudy nabierają.
A Jezu, jestem tutaj osiem.
Osiem. A.
Dziewięć. Już?
Dobra, jeszcze, jeszcze dziesięć.
A jeszcze, o Jezu. A nie ma, jakoś się, się, się czuję.
<laughs> Jak ty wyglądasz? Mm, mi jakoś do góry poszło.
Wyglądasz jak z tej banki, bajki Pingu.
<laughs> Dobra, dawaj jeszcze dziesięć.
Hmm.
Raz.
Dwa.
Dwa.
Trzy.
Trzy.
Cztery.
Cztery.
Pięć.
Dwa.
Sześć.
Sześć. Um, siedem.
Mm. Siedem. Fuj. Osiem.
Osiem. Uwaga, dziewięć i ostatni dziesięć.
Dziewięć. I dziesięć.
Hej.
Patrzcie, jakie pojemne błyszczyki. Starczy na więcej niż sto pomal... pomal...
Matko, jak ty dziwnie, jak ty dziwnie wyglądasz z takimi ustami.
Tak.
Dobra, pokażę wam to z bliska. O. Trochę wyszłam poza usta. Chodź tu ze swoimi.
Trochę zboczone.
<laughs> Matko. O, już czuję co... No, czuję szczypanie. O nie.
Um,
Hmm. Ja bym jeszcze zrobiła dwieście warstw.
Jamy, jamy mi.
Ja bym zrobiła dwieście warstw, a ty? Wiecie co? Najlepsze jest to, że ten błyszczyk, on jest matowy, taki jak Kylie Jenner. I ja jak sobie nałożyłam jedną warstwę wcześniej, do wcześniejszych filmów, które nagrywałyśmy, ja nie bądź smutna, <laughs> to nie mogłam jej zmyć, tej jednej warstwy. Więc już nam tak zostało.
To ja? No ty.
A jak nam się odbarwi skóra?
Aniela!
Jezu, jak ty wyglądasz? Jesteś przerażająca.
To jest, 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 jesteśmy jak Kylie Jenner.
No nie, ja wyglądam jak Joker. O Jezu, zastygło mi. Czy jak, jaką ty masz skorupę na tej warstwie?
Aniela! Nie, to już kochani, żegnamy się z wami.
Jezu, jaka skorupa. Muszę zobaczyć, czy widać tą skorupę.
Śmierdzi tymi szminkami.
Widzicie te, te krostki, które się już tu porobiły? To jest skorupa.
A jak, a jak mi odpadną usta? Tak zmyję, patrzę tłusto.
O kurde, żegnamy się, bo Adzie odpadają usta.
Czekaj, bo nie ma nas.
Dobra, słuchajcie, żegnamy się, bo Adzie odpadają usta. Ja mam już, zaskorupiło się, zaskorupiło się, za chwilę nie będę mogła otworzyć ust, więc...
Bolą. Bolą.
Więc żegnamy!
Piszcie, jak wam się podobało.
I łapkujcie, żebyśmy robił kolejne sto warstw. Pa!
Nie mogę otworzyć.